Surging Sparks, czyli najbardziej oczekiwany i najbardziej wyhypowany dodatek obecnej generacji zawitał u nas na kanale. To oznacza, że będziemy sobie dzisiaj otwierać te dwa Elite Trainer Boxy, nie jeden, tak moi kochani, a dwa. Nawet jak to jest średnio opłacalne, w chwili obecnej po prostu ceny tego setu są astronomicznie wysokie, ponad 300 zł za jednego ETB-ka. Czy będzie się to nam finalnie opłacać? Prawdopodobnie nie, ale tu nie chodzi o to, żeby patrzeć na to pod względem finansowym, a żeby mieć po prostu frajdę z ripowania fajnych dodatków. Pikachu, który znajduje się w tym secie jako Chase karta, Special Illustration Rareka, to jest po prostu ewenement, jakiego dawno nie mieliśmy, jeżeli chodzi o Pokemony. Ponad 2000 zł kosztuje w chwili obecnej ta karta. Potrafiło nawet się sprzedawać za 600 dolarów, czyli 2400, 2500 zł na tcgplayers.com, jak i również na eBayu ceny PSA 10, to już jest w ogóle inny level, jeżeli chodzi o stan umysłu, świadomości, czy jak zwał, tak zwał. Wiecie dokładnie, o co chodzi, ale nie będziemy dalej przedłużać. Moi drodzy, zacznijmy otwierać paczuszki, czyli to, na co najbardziej mamy ochotę. Zanim jednak zaczniemy, mała i krótka przypominajka. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, tak aby algorytm YouTube'a poprawił oglądalność naszych filmików. Tak więc, moi drodzy, let's go! Dodatek ten jest po prostu w chwili obecnej jakimś ewenementem na skalę globalną, z tego względu, że słuchajcie, ceny booster boxów po prostu już wystrzeliły w kosmos. To samo się tyczy również ETB-ków. Single już pomijam, bo to jest kwestia wiadoma. Mamy, słuchajcie, śmieci oraz książeczkę, której się zaraz przyjrzymy, ale my tutaj, jeżeli chodzi o ten Elite Trainer Boxik, będziemy się skupiać faktycznie na tym, co nas najbardziej tutaj zachęca na tym kanale do tego hobby, czyli do polowań na najdroższe karty znajdujące się w tym secie. Słuchajcie, co my tu mamy? Jeszcze raz, mamy książeczkę, 9 booster packów, karty energii, markery, kostki, sleevy, przekładkę razem z kartą promocyjną. Dobra, te boosterki sobie jak na razie odłóżmy na bok i przyjrzyjmy się najpierw w ogóle, co tu się znajduje, ponieważ Dobra, to możemy od razu skipnąć te 35 stron prawdopodobnie, nawet i trochę więcej. 37, byłem blisko, słuchajcie. Z tych bardziej interesujących rzeczy, co nas tutaj interesuje? Mamy Illustration Rare'ki, ich jest całkiem spora ilość, jeżeli chodzi o ten set. Ceruledge jest naprawdę jedną z fajniejszych kart. W chwili obecnej nie jest ona zbyt droga, aczkolwiek wydaje mi się, że będziemy mieli tutaj podobny fenomen, jak to jest z Karpiem z Paldea Evolved. To była karta, która kosztowała około 30-40 euro, jeżeli chodzi o Karpia. Ceruledge około 10-15 euro w chwili obecnej. Tu może się jeszcze wiele, wiele zmienić. Mamy na pewno bardzo ładną ilustrację Latiosa, Mesprita. Jest i również Skarmory, który kosztuje ciut więcej. Jeżeli chodzi o full arty, mamy tutaj Pikacha, to jest również jedna z ładniejszych hyper rarek. Oraz, słuchajcie, mamy karty trenerów, Licia, czyli tak zwana Luśka, również bardzo ładny artwork. Nie <laughs> będę tutaj smutny, jeżeli uda nam się ją wylosować. Z SIR-ek mamy Milotika, jest i król wszystkich królów w chwili obecnej, czyli Pikachu, Latias EX, Hydreigon, jest i Archaludon EX, Alolański Exeggutor oraz, słuchajcie, Luśka jako Special Illustration Rare'ka. No i mamy jeszcze karty pokroju Gold Rare, mamy tutaj Pikacha, drzewko oraz wszystkim potrzebne złote energie. Tak więc tak, moi drodzy. Dobra, czy mamy tu coś jeszcze? Nie. Tyle, jeżeli chodzi o teorię. Zobaczmy, jak to się trzyma w praktyce. Aha, jeszcze jedna ważna kwestia, bo oni teraz robią to tak trochę inaczej już od chyba Shrouded Fable, że te karty promocyjne znajdują się razem z przekładkami. Problem tych kart promocyjnych jest taki, a sporo otwieraliśmy surgingów, jeżeli chodzi o nasze box breaki, to jest to, że tutaj ten rożek zawsze jest dowalony. Już pierwsze karty wróciły z gradingu z PSA, z tego co widzieliśmy na Discordzie, i nawet ten błąd w ogóle się nazywa, ten defekt nazywa się Silveringiem, nie jest tak bardzo brany pod uwagę, jeżeli chodzi o PSA. W tej karcie lekko widać ten Silvering, aczkolwiek nie jest tak fatalnie. W ogóle ilustratorem tej karty jest ten sam ilustrator, który tworzył legendarny artwork Magikarpa z Paldea Evolved oraz, słuchajcie, Giratiny V z dodatku Lost Origin. Mamy tutaj Shinji Kande, Kanada, Kanda, Kanada.
Kanda, dobrze wymówiłem, Kanda, Shinji Kanda. Więc propsy dla ciebie, Shinji, za naprawdę zajebistą kreskę. Uff, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, to sobie odłóżmy na bok i będziemy atakować. Mamy, tak jak mówiłem, 9 boosterków. Surging Sparks jest znany z tego, że dropi nie najlepiej. Aczkolwiek my nie możemy za bardzo narzekać, bo już dwa Pikacze były wydropione. Najlepsze jest to w ogóle. Coś takiego ostatnio miałem z dodatkiem Shining Fates w 2021 roku i to było tak. Pierwszy booster otwarty, cyk, Charizard. I to samo było, słuchajcie, Surging Sparks. Pierwszy booster, jakikolwiek otwieraliśmy na tym kanale, cyk, wleciał nam Pikachu jako Special Illustration Rareka. Zobaczmy, czy dla mnie <laughs> również Surging będzie tak samo hojny, ale dobra, przestańmy już tyle gadać, skupmy się na tym, co faktycznie tutaj się znajduje. Mamy Klobobus, Heliolisk, jest Cetoddle, Miraidon, Cyrano, Meowstic, Yamask w rewersie, Colbur Berry w drugim rewersie oraz mamy Togekiss Holo, a dla was, moi drodzy, kodzik. Krótkie ogłoszenie parafialne. Jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty TCG, takie jak Pokemon, One Piece, Dragon Ball, Weiss Schwarz czy inne w PSA bądź w Beckecie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Booster numer 2. Jeżeli z takiego ETB-ka mamy 3 albo 4 dropy, z czego jedną Illustration Rare'kę albo Special Illustration Rare'kę, to już jest naprawdę duże, duże zwycięstwo. Średnio tak 2, 3, 4 dropy powinny być. Gorzej wiadomo, jak trafi się Ace'ik oraz, nie wiem, 2, 3 EX-y, wtedy jest oczywiście smuteczek, ale my tutaj nie będziemy się jakoś źle nastawiać, mi się wydaje, więc trzeba bardziej tak zmienić nastawienie. Najgorsze to jest to, jak człowiek jest nowy w tym hobby, świeżo wchodzi w taki właśnie dodatek jak Surging Sparks, nie mając pojęcia, na co się pisze, to może po prostu wyjść lekko rozczarowany z tego, dlatego zawsze tym, którzy dopiero co zaczynają kolekcjonowanie czy inwestowanie w karty, zalecam jednak pominąć takie właśnie sety. Mamy Latiasa EX jako pierwszą kartę, droższą niż zwykła karta holograficzna. No i Latiasik leci do sleeve'a i możemy sobie go położyć tutaj obok Magnetona. Dobra, czas na kolejny booster. Booster numer 3. Jak na razie idzie nam średnio dobrze. Mamy Vigoroth, Centiskorch, Spheal, Dino, TMK, jest i Ninetales, Grafa, Ja, Marill, Bronzor oraz Chien Pao i Kodzik. A jak wasze poszukiwania Pikacza? Czy już pierwsze Pikacze za wami? Wydaje mi się, że na pewno niektórzy tak, już mają swojego Pikacza, bo już widziałem na Discordzie właśnie informacje i posty, jak te Pikacze leciały. Jeżeli chodzi o nasz Discord, to gorąco zachęcam was do dołączenia do nas na serwer. Mamy, słuchajcie, Ceruledge! Jest i drop! Słuchajcie, Illustration Rare'ka. Jest to naprawdę coś, co mnie w chwili obecnej mega, mega cieszy, moi kochani. Więc będziemy naprawdę szczęśliwi, jeżeli dołączycie do naszego community. Mamy już ponad 450 osób na naszym serwerze. Jeżeli chcecie się pofleksować własnymi dropami, zapytać, czy konkretne karty warto gradować, a może nie. Mamy również kanał Cardcheck, gdzie można te karty właśnie wysyłać. Inni członkowie naszego community również oceniają te karty, więc jak najbardziej link znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Słuchajcie, Walrein, Oricorio, Armarouge, Dialga i to by było na tyle. Mega, mega się cieszę, jeżeli chodzi o tego Ceruledge Illustration Rare'ka, mówię, to jest zawsze zwycięstwo, jeżeli chodzi o ETB-ki. Ja jakichś zbyt dużych wymagań nie mam, muszę przyznać. Jeżeli chodzi o booster boxy, to jest troszeczkę inna sprawa, bo tam zawsze to leci pewnym patternem. Mamy Kofa, Grigus, Holo i Kodzik. Jeżeli chodzi o Restock Surging Sparks, tutaj jest dosyć ciężka sprawa, ponieważ Surging Sparks, tak jak i inne produkty, które mają większą bądź mniejszą alokację, są zawsze rzucane sklepom w dwóch, trzech, czasem i nawet czterech falach. Słuchajcie, mamy Azumarill, Sandygast, Larvesta i mamy Hydreigon EX jako kartę full artową. Tak więc jest na pewno planowany restock pod koniec listopada. Niestety potwierdziło się info, że będzie lekka obsuwa. Sklepy mają otrzymać ten restock dopiero z końcówką właśnie grudnia, a nie z końcówką listopada. Zobaczymy, może to nie dotyczy wszystkich sklepów. My tylko wiemy o sobie, no i nie dostaliśmy na przykład planowanej, założonej ilości, która była przez nas zamawiana, więc ciężko jest z tym dodatkiem, ale nie ma co się dziwić, ponieważ jest to dodatek, który naprawdę jest bardzo, ale to bardzo popularny. Pierwszy ETB za nami, słuchajcie, czas atakować drugiego.
W ogóle tak bardzo ładnie to zrobili, że tutaj z boku właśnie widzę, tak mówię, co to jest, o co tu chodzi? A to jednak jest taka piękna ilustracja z Pikaczem w tle. Chociaż z drugiej strony powiem wam, że troszkę się cieszę, że już jesteśmy pod koniec tej obecnej generacji. Nie to, że ona jest niefajna i słaba i tak dalej, bo tak nie jest, ale po prostu ten cały gimmick z testaralizacją, czy jak to tam się zwało, testaralization, nie wiem, jak to po polsku się mówi, czyli z tymi kryształkami, jakoś tak mi nie odpowiada, więc cieszę się, że ta mega ewolucje do nas powrócą już z Pokemon Legends ZA. Oczywiście to jest nadal ta sama generacja, ale w końcu coś nowego, starego. O, tak mam na myśli. Cetoddle, Glimmet, Magnemite, Pansear, Magnezone, Gholdengo, Dusk Ball, Stunfisk, Palkia oraz Slaking EX. Surging Sparks, czyli set, który spośród tych wszystkich obecnych, wydanych dodatków, chyba poza 151, no jest problematyczny już na sam start, jeżeli chodzi o, ups, mamy latające karty, jeżeli chodzi o dostępność. Zobaczymy, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej, czy w ogóle to się zmieni. Dajcie znać na dole w sekcji komentarzy, jak myślicie, jak to będzie wyglądać na przestrzeni następnych 2-3 miesięcy. Mamy, słuchajcie, Ace Speca razem ze Slakingiem. No, czuję, że Ace Spec będzie tą chyba najlepszą kartą w tym ETB-ku. Mam nadzieję, że się mylę, ale z doświadczenia chyba wiem, że jak już wyłapię tego Ace Speca, to raczej tam nic takiego ciekawego nie będzie. Ale lecimy, słuchajcie. Oranguru, Vulpix, Swablu, Sandygast, Ho-Oh, Colbur Berry, Paldeański Tauros, Shiinotic, Applin oraz Skeledirge. I dla was Kodzik! Widzicie, to zawsze jest taki ryzyk fizyk. Czasem coś poleci fajnego, a czasem takie gówno za przeproszeniem. No, pierwszy etapek, chociaż nie mogę powiedzieć, naprawdę mega fajnie jest. Ten Ceruledge może nie jest jakoś drogi na chwilę obecną, ale to nie zawsze o to chodzi. I tutaj dużo osób... O, słuchajcie, mamy czarnego Kyurema EX w full arcie. Nie zawsze o to chodzi, żeby patrzeć, że stricte pod to, że a mam tą kartę, ona kosztuje, nie wiem, 10, 20, 30 zł, przecież nie będę ją wysyłał do gradingu. Właśnie o to chodzi w tym wszystkim, że nie wiadomo, jakie arty kiedy tak naprawdę wystrzelą do góry, w szczególności tych tańszych, tak, kart, przy tych tańszych kartach. Często widać to przy takich dodatkach jak Paldea Evolved, że macie Illustration Rare'ki warte 50 zł, a później karty gradowane jako PSA 10 warte 600-700 zł. I to widzicie, nie do końca jest takie logiczne, bo dużo osób, jak graduje karty, to sobie ma przynajmniej w głowie, a nie będę przecież gradował karty, która nie kosztuje nawet w połowie tyle co grading. To nie do końca tak jest. Słuchajcie, lecimy dalej. Mamy czarnego Kyurema, czyli jednak coś jeszcze było w tym ETB-ku. Trzy dropy, więc nie jest źle, nie jest źle. Swoją drogą ten czarny Kyurem to jest chyba jedna z ładniejszych full artowych kart wydanych w chwili obecnej. Zweilous, Rotom, Togepi, Helioptile, Flapple, Annihilape, Jaśminka, Exeggcute, Grapploct oraz Tapu Koko. Chociaż przyznam, że fajnie byłoby tego Pikacza tak dorwać. Mimo że nie jestem fanem, mówię, tych wszystkich kryształków i tak dalej, to dawno nie miałem czegoś takiego, że wydropiłem nie wiadomo jak drogą kartę dla siebie. Zawsze dla moich widzów na breakach. Mamy, słuchajcie, Vivillona. Uff, naprawdę kolejny fajny etebek się trafił. Może nie jest, mówię, to jakaś topowa karta w chwili obecnej, czy jakiś topowy Pokemon, ale naprawdę jestem mega, mega happy. Jeżeli są to Illustration Rare'ki, nawet jak jest jedna Illustration Rare'ka, tu nie chodzi o cashback, tu nie chodzi o to, żeby z każdym ETB-kiem, że wydam, nie wiem, 200 czy 300 zł, żeby 200-300 zł mieć w dropach, bo to tak nie działa. I ktoś, kto tego nie rozumie, ten szybko będzie nieszczęśliwy podczas otwierania paków, bo nie można tego tak kalkulować i to jest wielki, wielki błąd, jak ludzie tak robią. Mamy Sfila, Capsakid, Xerneas, Tera Orb, Flapple, Cetitan, Dragon Elixir oraz Terapagos. Holo. To jest, mówię, tak jak to jest taki pierwszy błąd, który ludzie mają, zakładając, że jak otwierają ETB-ka czy Booster Boxa, to chce mieć 1 do 1 przynajmniej cashback. Jak jest, fajnie, jak nie ma, to cieszcie się z tych kart, które dropicie, ponieważ te karty, które macie, mogą być, nie wiem, za 2, 3, 4 lata wzrosnąć 200, 300, 400 czy 1000% na wartości. Takie rzeczy się nieraz zdarzały i zdarzają się. Wszystko jest zależne od mody, od popytu oraz od innych aspektów. Feebas, Crocalor, Tandemaus, Spewpa, Deduction Kit, Ceruledge, Indeedee, słuchajcie, chyba coś mamy, Snorlax, Clobbopus oraz Flygon EX. To powiem wam, że na ilość dropów, które nam lecą, naprawdę udany etebek. Dwie Illustration Rare'ki, mamy EX-y oraz, słuchajcie, jeszcze Ace Speca. Surging Sparks, ostatni booster, czy będą jeszcze inne produkty otwierane? Na pewno z tego setu w chwili obecnej jest, tak jak mówię, po prostu problematycznie w ogóle cokolwiek dostać, więc cieszę się, że odłożyliśmy sobie jakieś tam dwa ETB-ki, tak żeby móc to również na kanale otworzyć. Mamy Larvesta, Dhelmise, Cetitan, Shroodle, Alolański Dugtrio, Wo-Chien, Ceruledge, Bruxish w rewersie, Meddling Mimo w drugim rewersie oraz Chien-Pao Holo. I dla Was, moi kochani, kodzik. Jeszcze raz podsumowując, karta tutaj promocyjna razy dwa w sumie, no bo jedną nie chciałem, chciałem sobie zostawić sealed, więc mamy tutaj jedną, mamy Flygona, Vivillon, Black Kyurem EX, Slugging EX, mamy Ace Speca, Hydreigon EX, Ceruledge oraz Latiasa EX. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Fajnie, że dotrwaliście ze mną do samego końca, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku.